Słuchajcie, właśnie rozmontowuję szlifierkę oscylacyjną Graphite, ponieważ zepsuło się tutaj podłączenie tego dysku szlifującego i w ogóle ciągle się to odkręcało i ten dysk odpadał. Stwierdziłem, że sobie odzyskam ten fajny przewód w płaszczu takim, nie wiem, poliuretanowym, silikonowym. I zobaczcie, oni tu fabrycznie zastosowali takie łączenie z kostki elektrycznej, no po prostu nie wierzę. Przy czym, tak jak szlifierka kątowa Grafita mi się bardzo dobrze sprawowała i żyła dłużej niż szlifierka kątowa Makity w tym samym rozmiarze. Tak samo jak ta pilarka Grafita też mi się spisywała do czasu, aż mi spadła ze stołu, to się wszystko wygięło i już nie byłem w stanie tego naprostować, żeby idealnie prosto cięła, więc niestety, sorry. Tak ta szlifierka oscylacyjna to jest po prostu jakiś dramat. Nie polecam. No i ta kostka elektryczna w środku to jest hit.